Witajcie moi drodzy, z tej strony Patryk, kanał Buty Nie Grają, a w dzisiejszym odcinku mamy Reeboki Mid Question. No i wasze pytanie pewnie, co one tu robią, co one robią w recenzji. Jeden z moich wspierających, oczywiście każdy może zostać wspierającym, tam na dole macie przycisk, poprosił, żebym nagrał dla niego odcinek z recenzją oto tych butów. I tak, buty te już są ograne. Zagrałem w nich, nie powiem. No jeśli widz prosi, no to trzeba zrobić. I teraz wyrażę swoją opinię, jak te buty nadają się obecnie do gry. I wiem, że te poprzednie ich wersje, kiedy one wychodziły, do gry były bardzo spoko butami. Jednak tutaj moja opinia jest całkiem inna. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie subskrybować kanał, za co będę mega wdzięczny, polubić ten film oraz możecie klikać tam na dole wesprzyj i zostać wspierającymi, żeby więcej premier się tu pojawiało oraz żebyście mogli wybierać sobie odcinki, jakie chcecie, żeby były na kanale, bo tak, wspierający mają taką moc sprawczą. Te oto buty są butami od marki Reebok. Jak wiemy, Reebok skupił się głównie na wydawaniu retro butów z początku lat 2000, końcówki lat 90. Mamy tu na myśli buty Shawna Kempa, czyli Kamikadze, mamy tutaj buty Answera, czyli Allena Iversona, mamy tutaj buty Shaqa. Czy coś pominąłem? Na pewno coś tak, bo jeszcze tam no, Reeboki Pumpy były jeszcze, wiadomo. Oni wydają po prostu retro buty. Nie wydają nowych butów, co uważam, że nie wiem, czy jest dobrym rozwiązaniem, szczerze powiedziawszy, bo masz po jednej parze tych retro i tak naprawdę masz wszystko, bo ja uważam, że jest kilka CW ładnych, ale ogólnie czy trzeba tam kupować wszystko, co wychodzi, dla mnie to jest bezsens. Co do tych butów, jest to CW Hot Ones, czyli nawiązujący do oczywiście skowilków. Tutaj mamy prawie 2 miliony skowili na tym bucie. I szczerze powiem, po pierwsze, jak widzicie po podeszwie, trakcja nie jest za dobra. <laughs> Trakcja jest bardzo średnia. Muszę przyznać, że grałem w nich na dworzu. Grałem w nich na dworzu i nie, jeździłem trochę w nich. Średnia trakcja, bardzo średnia, słaba, nawet słaba zdecydowanie. Dodatkowo jeśli chodzi o amortyzację, sztywno, <laughs> sztywno strasznie. Lądujecie dla mnie jak na kamieniu, moja opinia. Może w innym CW, które będzie wykonane z innych materiałów, będzie się to odczuwać troszeczkę inaczej, ale tutaj naprawdę jakbyście walili betonem w beton, więc nie jest to zbyt komfortowe.
Dla osoby, która chce grać, w szczególności dla osób cięższych, które tę swoją wagę odczuwają zdecydowanie bardziej i zdecydowanie szybciej sobie rozwalą stawy, lądując ciężko. Wiadomo, trzeba się też uczyć lądować, no ale to już zupełnie inna bajka. Jeśli chodzi o wygodę. Wygoda w tych butach jest, mimo że są mega miękkie, to dla mnie to jest kazus Dame'ów siódemek i jest za miękko. Noga lata. Lockdown stopy nie istnieje w tym bucie. Tutaj to wszystko, te sznurowadła są do dupy kompletnie, rozwiązują się. Mam je też w wersji low i tam są te same sznurowadła, tylko w innym kolorze. I powiem Wam, że też mega, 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 mega średnio, nie ma nic ciekawego w tym, więc szczerze nie polecam, bo buty się po prostu nie trzymają nogi i cały czas się rozwiązują. Język nie drapie, to jest zdecydowany plus i chyba największy plus tych butów. Ochrona stawów, no przez to, że lockdownu nie ma, amortyzacja jest średnia, trakcja jest słaba, no to tak naprawdę lockdown stawów jest no, bardzo słaby, więc nie polecę. Zdecydowanie. Ja uważam, że to są już typowo buty lifestyle'owe, tak jak obecnie Jordany Retro, do gry są bardzo średnie. Do chodzenia uważam za wygodny but. Mógłby troszkę bardziej oddychać, ale to samo mamy przy wszystkich butach retro. I jedyny plus, jaki uważam, że należy zaznaczyć, jest to na pewno lepsze wykonanie niż w większości retro Jordanów. Szczerze. Jakość retro Jordanów w większości to jest straszna kupa. Naprawdę. To jest słaba jakość i jakby wziąć przeciętne buty Pumy, już nie mówię o tych Kuzmach All Pro, które leżały wszędzie, nawet w outletach i jakość skóry jest lepsza niż w 95% retro Jordanów, które są takie premium i takie super. Nie chce mi się nawet tego komentować. Tutaj też jest naprawdę dobra jakość materiałów. Ta skórka tutaj jest naprawdę fajna i za to trzeba bić pokłony, bo naprawdę jakość materiałów jest dobra. Nie można powiedzieć, że jest z tym jakikolwiek problem. Nie ma tu też odstającego kleju, no czy nie ma za dużo odstającego kleju, to nie jest poziom Nike, że klej odstaje wszędzie, że klej odstaje nawet w miejscach, w których go nie ma, no więc tam to już jest abstrakcyjne. Tutaj, no może ze dwa miejsca na bucie by się znalazły, no ale tak najlepsze buty Nike dobrze nie są wykończone. A co dopiero jakieś tam buty szeregowe w Reeboku. Więc moja opinia a propos tych butów, do gry się nie nadają, do chodzenia spoko, ale taki sezon jesień, wiosna, bo na lato zdecydowanie za gorąco. Dobra, jeśli chcecie więcej filmików na żądanie, to oczywiście wspierajcie i piszcie w wiadomościach, co byście chcieli zobaczyć. Z mojej strony to już wszystko, do zobaczenia w następnym odcinku. Nara!